Tatry o każdej porze roku są piękne. Często tam bywamy, dlatego w połowie kwietnia wybraliśmy się do Doliny Chochołowskiej. Sezon na krokusy trwa tam w najlepsze i jak co roku przyciąga rzesze miłośników tych fioletowych kwiatków. Sprawdźmy i my fenomen krokusów w Dolinie Chochołowskiej. Ruszajmy! Parking przy Siwej Polanie zawsze najbardziej oblegany. Siwa Polana, to stąd rozpoczynamy naszą trasę piękną Doliną Chochołowską. Można ją pokonać pieszo, można również ewentualnie tutaj taką bryczką, można przejechać również pociągiem, taką ciuchcią, ale ta ciuchcia kursuje od maja do września, a my wybieramy najlepszą dla nas opcję, czyli przejedziemy tą trasę na rowerach. Zaczynamy. Tatrzański Park Narodowy.
Dolina Chochołowska to rozciąga się na obszarze dziesięciu kilometrów. Sama trasa z Siwej Polany do schroniska około sześć i pół kilometra. Myślę, że taki sam pomysł, żeby odwiedzić w ten weekend Dolinę Chochołowską i zobaczyć krokusy, miało dużo więcej ludzi, bo jest spory ruch.
I dotarliśmy do Polany Chochołowskiej i jak widzicie, jest tutaj akcja, ani kroku dalej, hokus krokus. Co to znaczy? Poza te ograniczenia nie wolno wchodzić. Szanujmy to piękno, które widzimy. I są krokusy na Polanie Chochołowskiej.
Co takiego jest w nich, że ludzie porzucają swoje spotkania towarzyskie, plany i przyjeżdżają tutaj w tym okresie dwóch, trzech tygodni, bo tyle krokusy kwitną, żeby podziwiać ich piękno.
Idziemy. Ja się koń, będziesz wielki jak ja.
Polana Chochołowska. Idziemy teraz do kaplicy Jana Chrzciciela. Po drodze będziemy w dalszym ciągu podziwiać tegoroczny wysyp krokusów.
Dochodzimy już do schroniska na Polanie Chochołowskiej. Przeszliśmy szlakiem obok kaplicy Jana Chrzciciela i tak blisko schroniska zobaczcie, jak pięknie prezentują się te kwiaty. Ze schroniska na Polanie Chochołowskiej kończę mój film. Dotarliśmy tutaj na rowerach, rozpoczynając tą trasę na Siwej Polanie. Długość trasy sześć i pół kilometra. Dolina Chochołowska piękna, ale czy chciałbym ją pokonać drugi raz na rowerze? Nie wiem. Wydaje mi się, że równie dobrze bardzo by mi się podobała idąc z buta, jak to się mówi. Główny bohater, czyli krokusy, zaprezentowały się pięknie. Naprawdę przyjeżdżajcie oglądnąć to zjawisko, które trwa tylko dwa trzy tygodnie. Dziękuję, że oglądaliście mój film do końca. Do zobaczenia na kolejnych szlakach. Cześć!